Hej, cześć, dzień dobry, witam Was w nowym filmie. Jak widzicie, jestem bez makijażu, włosy mam nieogarnięte, dlatego że pomyślałam, że dzisiaj zrobimy taką pełną transformację, czyli zrobię sobie full make-up, ale taki full, full, zrobię coś takiego mocniejszego, tak jakbym gdzieś chciała wyjść. Myślałam, że zrobię też włosy, więc to będzie pewnie pod koniec filmu. No i po prostu spędzimy fajnie czas, pokażę Wam parę kosmetyków. I też postawiłam sobie taki cel, żeby wszystkie kosmetyki były drogeryjne, więc zrobimy full glam kosmetykami drogeryjnymi. Jeżeli jesteście ciekawi, to zapraszam Was do oglądania dalej. Część filmu powstała we współpracy z marką Eveline, dlatego że na ich stronie w tym momencie leci Black Friday i są zniżki do minus 70%, więc jeżeli coś chcieliście kupić z Eveline, no to teraz jest bardzo fajna okazja, a jeżeli wydacie minimum 40 zł na ich stronie i wpiszecie w polu do wpisywania kodów zniżkowych DONCIA11, to dostaniecie płyn micelarny 100 ml gratis, a jak wiecie, płyny micelarne z Eveline są świetne, więc jeżeli jeszcze nie mieliście okazji ich przetestować, no to wtedy będzie fajna okazja, a jeżeli mieliście, no to zawsze troszeczkę więcej płynu wpadnie Wam do łazienki. No a jeżeli właśnie chodzi o kosmetyki z Eveline, to dzisiaj pierwszy raz, słuchajcie, będę używać nowego podkładu, czyli Wonder Match. Przetestuję też bazę Unicorn. Brwi będę robiła kredką, ale to nie jest pierwsze wrażenie, więc tutaj już zaraz coś tam Wam powiem. Wybiorę też coś z pomadek, no i po prostu się pomalujemy. I chciałam Wam też dać znać, że jeszcze na promocji jest też ten eyeliner, który teraz ostatnio jest bardzo popularny, czyli ten nowy Variete. I on teraz jest właśnie na promocji minus 20%, czyli kosztuje 20 zł, jeżeli się też nad nim zastanawialiście. To jest też może fajny czas, żeby go przetestować. No ale co, zaczynamy właśnie od brwi, więc najpierw wyczeszę sobie je tym moim żelem do brwi z Bourjois. No i jeżeli chodzi właśnie o makijaż dzisiejszy, to na początku myślałam, żeby zrobić taki full glam po prostu w brązach, ale że ostatnio właśnie cały czas maluję się w brązach, to wymyśliłam, że jednak spróbujemy coś innego i zobaczymy, jak mi to wyjdzie. Mam taki dzień, że po prostu mam ochotę troszeczkę dłużej się pobawić z makijażem i zrobić może nawet kolorystycznie troszeczkę coś innego. Więc zobaczymy, jak mi to wyjdzie. Dobra, to teraz kredka do brwi i to też jest właśnie nowość z Eveline, to jest Micro Precise Brow Pencil, ale więcej jakoś tak bardzo dużo o niej nie będę dzisiaj mówiła, dlatego że Testuję ją w innym filmie, w takim teście do nowości drogeryjnych i tam będzie o niej więcej, ale mogę Wam zrobić taki miły, mały sneak peek, że bardzo, bardzo ją lubię. I ja mam ją w odcieniu Soft Brown. To, co mi się tak najbardziej podoba to w tej kredce, to to, że ona po prostu sunie jak masło, ale też jeżeli nie chcecie, to ona się nie rozmazuje i trzyma na miejscu. No ale miałam nic nie mówić, bo będzie w tamtym filmie, więc już się zamykam i robię drugą brew. No dobra, to brwi zrobione, nałożyłam sobie też już bazę na powieki i teraz będę bawiła się paletami z Paese. Nie wiem, czy tylko nie tą i nie używam jej jeszcze ani razu, a to jest chyba ostatnia paleta z Paese, chociaż nie wiem, czy teraz ostatnio nie wyszła jakaś nowa. No ale ta wygląda tak i chcę się pobawić tutaj tymi odcieniami i nie wiem jeszcze, co zrobię z świecącymi, ale myślę, że tak. Najpierw sobie zagruntuję oczywiście powiekę, czyli standardowo, i wezmę sobie ten odcień wanila, chociaż nie wiem, czy on będzie dla mnie taki idealny, no ale zobaczmy. A nie, jest ok, dobra. Więc nakładam sobie go na całą powiekę. Ale więc to ja w ogóle zauważyłam, że ja mam takie fazy. Albo tylko i wyłącznie makijaże kolorowe, co mogliście zobaczyć w sumie rok temu. Cały czas miałam coś kolorowego. W tym momencie mam fazę na takie bardzo neutralne makijaże z taką rozmazaną kreską, co możecie zobaczyć praktycznie na każdym filmie. Więc dzisiaj postanowiłam właśnie zrobić troszeczkę coś innego, coś w takim większym kolorze. No bo ja już sobie tutaj wyciągnęłam taką małą paletkę Sensique z właśnie takimi odcieniami brązowymi, myśląc, że właśnie pokażę Wam dzisiaj makijaż z tym, ale wiem, że zaraz byście na mnie znowu krzyczeli, że takie neutralne. Ok, więc biorę sobie najpierw ten odcień Nektar. On dosyć mocno się sypie, więc strzepię sobie nadmiar i nakładam go wzdłuż całego załamania, ale też idę troszeczkę ponad, dlatego że w samym załamaniu chcę mieć jeszcze inny kolor. Dobra, pigment nie jest jakiś zabójczy, więc już nie... O, okej. Widzicie, jak nie strzepię, to jest dużo lepiej, czyli jednak nie strzepuję i wyciągam delikatnie na zewnątrz. No zdecydowanie, kiedy nie strzepię, to od razu mamy lepszy pigment i lepiej to wszystko wygląda. I teraz biorę taką małą kuleczkę i ten odcień safron. Jeżeli chodzi o ten kolor nektar, to bardzo mi się podoba, przepięknie wygląda na powiekach. To jest właśnie taka brzoskwinka, ale pastelowa, dosyć jasna, fajnie się blenduje, nic tutaj złego się nie dzieje, więc ten kolor bardzo, bardzo mi się podoba. No i właśnie teraz biorę sobie ten safron i chcę ten cień wprasować w załamanie, bo chcę właśnie mieć tutaj... Uuu, Okej. No ten kolor, jak widzicie, bardzo ładnie przenosi się na powiekę. I teraz biorę ten wcześniejszy pędzelek i delikatnie spróbuję górną granicę tego fioletowego cienia rozetrzeć. Może spróbuję po prostu dołożyć jeszcze trochę tego cienia safron tutaj w zewnętrznym kąciku. I teraz takim czystym pędzelkiem chcę to tak odrobinkę tylko rozetrzeć, żeby fajnie się wszystko połączyło. Już dawno tego nie robiłam, ale chcę sobie odciąć cut crease. Tak jak mówię, dzisiaj po prostu mam ochotę się pobawić, więc biorę sobie korektor z Too Faced. Oj, ale on jest drogeryjny. No ale to jest na pewno korektor, który mi nie zepsuje tego całego przedsięwzięcia, więc wybaczcie. Już dawno nie robiłam. Mam nadzieję, że tego nie zepsuję. Ok, zrobiłam cut crease i teraz od razu biorę sobie jeszcze ten fioletowy cień i chcę to wszystko ładnie tutaj połączyć, bo ten korektor też dosyć szybko stygnie, więc żeby to dobrze się połączyło, od razu chcę to zrobić. No i biorę znowu ten pędzelek czysty i to rozcieram. Ładnie to wygląda, w ogóle bardzo mi się podoba ten fiolet. No i teraz właśnie kurczę, zastanawiam się, co dać na tą powiekę, dlatego że bardzo, bardzo chciałabym dać coś takiego intensywnego, złotego, ale nie mam nic takiego z drogeryjnych kosmetyków. Bardzo bym chciała dać ten kolor Apollo z mojej palety, bo uważam, że wyglądałby tutaj genialnie, ale nie wiem, czy chcemy aż tak oszukiwać. Mówię tutaj właśnie o tym kolorze. Czy możemy oszukać w tym jednym przypadku, czy nie? Wybaczycie mi, ale naprawdę nie mam nic takiego drogeryjnego, więc chyba będziecie musieli mi wybaczyć. I najpierw sobie właśnie nałożę palcem, wklepując. No zobaczcie, jak to wygląda, no genialnie. O to mi chodziło. I ja najbardziej właśnie takie cienie turbo pigmentu lubię nakładać takimi malutkimi pędzelkami. Więc teraz sobie tutaj do samego końca wklepię właśnie odcień Apollo. Dobra, no i teraz znowu ten fiolet, żeby to ładnie ze sobą połączyć. Jedno oko zrobione i tak wygląda już skończona górna powieka. Bardzo mi się to podoba. No jak widzicie, na dolnej powiece też już coś zrobiłam, ale tylko na jednej, więc teraz dokończmy, zróbmy drugą. Czyli najpierw biorę sobie ten fiolet, nakładam sobie ten fiolet i teraz biorę właśnie ten nektar.
Rozcieram delikatnie. Czyli teraz kolejna część, rzęsy i tutaj użyję swojego zestawu, którego cały czas używam, czyli odżywka z Essence Volume Booster i Maybelline The Falsies Lash Lift, czyli tak wyglądają oczy bez rzęs i tak wyglądają już wytuszowane rzęsy. Zostało nam tylko zaznaczenie linii wodnej, czyli używam sobie tutaj kredki z NAM i podkreślam sobie właśnie tą linię wodną. To przechodźmy do makijażu twarzy. No i tak jak właśnie Wam mówiłam, przetestujemy sobie tą bazę z Eveline. To jest Unicorn Magic Drops i to jest innowacyjna płynna baza serum, która przedłuża trwałość makijażu i aktywnie pielęgnuje cerę. Mamy tutaj kwas hialuronowy, ekstrakty goi i acai, kolagen, wyciąg z agawy, niacinamid. I to, co też jeszcze czytałam na stronie, to to, że ma być to też baza taka nawilżająca i przedłużająca trwałość makijażu. Ona jest teraz na promocji minus 20% i kosztuje 23,19. Tak wygląda konsystencja. Dobra. Jest to taka bardzo metaliczna, świecąca baza. Ale przyjemna. Delikatnie pachnie, ale nie jakoś tak mocno. No na razie mi się podoba, jak się ją aplikuje. Powoli już zaczyna się, jak widzicie, kleić, więc to też może być właśnie znak taki, że będzie lepiej trzymała podkład. Ściągnę oczywiście kolczyki, bo ja nie umiem nakładać podkładów w kolczykach. Czuję to nawilżenie, wydaje mi się, że też ta skóra delikatnie się błyszczy, ale ona nie błyszczy się żadnym brokatem ani drobinkami, nie, nie ma nic takiego. Czyli to jest po prostu taka baza też delikatnie rozświetlająca, ale nie poprzez jakieś tam drobinki czy brokat. Dobra, chwilę odczekałam i ona, jak widzicie, dalej jest klejąca. Skóra faktycznie czuje się taka bardziej nawilżona, dalej jest rozświetlona, więc zobaczymy, jak będzie przy dłuższym używaniu, ale już w tym momencie mogę Wam powiedzieć, że takie pierwsze wrażenie jest bardzo pozytywne. No i teraz podkład. Już kurczę, tyle się mnie o niego pytaliście, więc cieszę się, że w końcu dzisiaj mogę go przetestować, bo tak cały czas odkładałam, odkładałam, no i dzisiaj jest ten moment, czyli to jest nowy podkład z Eveline Wonder Match. On jest w tym momencie na promocji minus 40% i kosztuje 25,49, jeżeli dobrze pamiętam. Więc spoko cena jak na luksusowy podkład dopasowujący się. Zapewnia 24-godzinny efekt nieskazitelnej cery. Idealnie dopasowuje się do odcienia i struktury skóry. Jego lekka, beztłuszczowa konsystencja łatwo się rozprowadza, dając efekt doskonałego krycia bez efektu maski. No i mamy tutaj też różne takie składniki pielęgnacyjne, więc super. Który kolor, moi drodzy? Który kolor? Bo mam dwa. 05 Light Porcelain i 10 Vanilla. Dostałam więcej, ale o innych nawet nie myślę. Więc zobaczmy, to jest ten najjaśniejszy, czyli Light Porcelain. I może nałożę tak odrobinkę na skórę, żeby to zobaczyć. No i jak widzicie, on jest jaśniutki i jest taki bardziej właśnie żółtawy. A 0, A10 i to jest Light Vanilla.
Jest taki i wydaje mi się, że ten ciemniejszy, kurczę, nie wiem, czy ten ciemniejszy nie będzie za ciemny. Zastanowiłam się i chyba spróbuję z tym jaśniejszym, najwyżej po prostu dodam więcej bronzera, więc nakładam sobie ten jaśniutki kolor na pół twarzy, tak jak zawsze. Biorę gąbeczkę i zobaczmy, jak będzie wyglądał. Na razie widzę, że nałożyłam bardzo mało, więc pewnie zaraz będę dokładać. Tak wygląda ten podkład, czyli po tej stronie jest już nałożony, a po tej jeszcze nie. Ok, więc z daleka widzę, że na pewno ten kolor jest wyrównany, nie jest to jakieś bardzo mocne krycie, bo jak tutaj miałam taką plamkę po jednym wyprysku, dalej troszeczkę ją widać. A jak on wygląda z bliska? Na czole wygląda przepięknie, na nosie idealnie i na całej twarzy też wygląda bardzo ładnie. Powiedziałabym, że on idzie troszeczkę bardziej w taką matującą stronę, ale nie jakoś taką mocno wysuszającą, ale faktycznie coś tutaj z matującego podkładu ma. Nałożę jeszcze troszeczkę, bo chcę zobaczyć, czy uda mi się tutaj jeszcze mocniej to krycie zbudować, ale tylko właśnie na policzku, bo na czole tego w ogóle nie potrzebuję. Okej, widzę, że da się, bo już teraz nawet z daleka widzę, że to krycie faktycznie no, jest mocniejsze. I wiecie co, jak teraz tak już nałożyłam na całość, to powiedziałabym, że jednak to krycie jest mocniejsze niż myślałam na samym początku, bo wydawało mi się, że to ma bardzo takie słabe krycie, ale w tym momencie uważam, że krycie jest takie średnie plus, bo zakrył mi wszystkie jakieś takie delikatne niedoskonałości. No jasne, z tym aż sobie nie poradził, ale ja też tego nie oczekuję, to jest wyprysk, a nie coś, co chciałabym nie wiadomo jak ukrywać, a zawsze jeżeli chcecie ukryć jakieś tam pojedyncze wypryski, no to lepiej to korektorem, a nie jakimś takim, wiecie, turbo kryjącym podkładem na całości. Więc w tym momencie uważam, że moja cera wygląda bardzo dobrze. Z bliska też wygląda super. Zdecydowanie jest to bardziej taki matowy podkład niż wybierałabym na co dzień, ale to, co muszę zaznaczyć, to to, że w ogóle nie czuję jakiegoś ściągnięcia, przesuszenia czy jakiegoś dyskomfortu, więc to mi się podoba. Ale to zdecydowanie dla mnie właśnie jest taki podkład, który wybrałabym na jakieś imprezy, na jakieś takie dłuższe wyjścia, gdzie wiem, że nie wrócę na przykład za godzinę czy za dwie, bo lubię wtedy mieć coś takiego właśnie delikatnie bardziej matującego niż rozświetlającego, dlatego że no mam tendencję do tego, żeby po jakichś tam paru godzinach się wyświetlać, a coś takiego powinno lepiej ten mat trzymać, więc to też mi się podoba. Jeżeli chodzi o korektor, to może użyję, no jeżeli używam coś mocniejszego, no to może ten z Lovely, No More Dark Circle. Czy ja kiedyś się nauczę mówić słowa circle? Circle? Nie. No na razie wygląda dobrze. Więc tak wygląda Moja baza bez przypudrowania jeszcze z bliska. Podsumowując, moim zdaniem naprawdę to wygląda dobrze. W ogóle to połączenie tej bazy i tego podkładu sprawiło, że praktycznie moje pory tutaj w tym obrębie nie są widoczne, a na pewno były, bo dzisiaj nawet zwróciłam uwagę, że kurczę, trochę mocno je widać. W tym momencie tego nie widzę, więc spoko. Nie, naprawdę bardzo dobrze wygląda, tak serio, serio. Więc podoba mi się. Dobra, jeżeli chodzi o puder, no to chyba pójdę w klasykę, czyli Hand Baking Powder. I zaznaczę sobie, to znaczy utrwalę sobie i okolice pod oczami tym pudrem i całą twarz. My Secret Tropical Kiss, dawno tego nie używałam i z tego co pamiętam chyba wolałam tą cieplejszą wersję, więc tak delikatnie na całości, później bardziej skupiam się na tej cieplejszej części. To jest bardzo fajny taki delikatny bronzer, który na pewno nie zrobi Wam plam, nie zrobi Wam nic szkodliwego na twarzy i on bardzo łatwo się rozciera, bardzo łatwo się nakłada i daje efekt takiego właśnie naturalnego wykonturowania, przybrązowienia skóry. Jeżeli chodzi o róż, to użyję dzisiaj Kobo w odcieniu Pastel Coral, czyli znowu coś takiego, będzie właśnie fajnie, fajnie ten kolor pasował mi do tego, co mam na oczach. I teraz biorę gąbeczkę i delikatnie wklepię i bronzer, i róż, żeby wyglądało to troszeczkę delikatniej. Dobrze, i ostatnią rzecz to jest rozświetlacz i tutaj mamy Catrice High Glow Mineral Highlighting Powder i mam go w odcieniu 030 Amber Crystal. To co, zostały nam usta i mamy tutaj właśnie pomadki też z Eveline Oh My Velvet Lips Matte Lip Kit i one są teraz na promocji minus 42% i kosztują 15 zł z groszami i mam tutaj właśnie 4 odcienie. Już otwarte mam dwa i właśnie dzisiaj poszłabym w jakąś albo taką brzoskwinkę, albo w coś takiego bardziej różowego, czyli właśnie w te kolory, które ja już mam otwarte, ale może zrobię Wam swatche, co? Żebyście wiedzieli, jak będziecie chcieli zamawiać. Czyli tak wyglądają te kolory, czyli mamy 11, 12, 13, 14. No ja się właśnie zastanawiam nad tą jedenastką albo nad trzynastką i myślę, że spróbuję najpierw jedenastkę. Jeżeli będzie za jasna do tego, no to wtedy pójdę w numer 13. Ale wiecie co, myślę, że wezmę sobie konturówkę z 14 i obrysuję sobie usta i wtedy wezmę sobie właśnie ten odcień 11 i pokryję całość. Więc tak zróbmy. Te konturówki są bardzo fajne i kremowe, więc idealnie rozprowadzają się na ustach. Bardzo je lubię. No i teraz właśnie weźmiemy numer 11 i zobaczmy, jak to połączenie właśnie będzie wyglądało. U, ładne. Podoba mi się. I wezmę tylko jeszcze palcem delikatnie wklepię, żeby połączyć właśnie tą pomadkę z konturówką. Ok, i tak właśnie wyglądają już usta po zastygnięciu. To jest taka formuła welwetowa, czyli to nie jest taki mat mat. Jeżeli chodzi o to, czy odbija, To jak widzicie praktycznie nie, może jeszcze odrobinkę konturówka, więc to jest też fajna formuła pod maseczki, no bo to nie będzie się właśnie transferować na materiał, czyli super. Jeżeli chodzi o ten odcień, kurczę, tak mi się podoba. Miałam wcześniej właśnie na ustach 13, ale tej 11 nie miałam i nie wiem, czy właśnie nawet jeszcze bardziej ta 11 mi się nie podoba, więc jak coś, to chyba właśnie najbardziej tak 11 i 13, szczególnie jeżeli lubicie bardziej takie różane odcienie. No i co, tak wygląda skończony makijaż. Bardzo mi się podoba, w ogóle oczy. Już dawno nie miałam takich kolorowych, więc jestem zadowolona. Ale jeżeli właśnie chodzi o produkty, które pierwszy raz użyłam, no to bardzo dobrze pracowało mi się z tą paletą Honey Mood. Jeżeli podobają Wam się te kolory, no to myślę, że spokojnie mogę Wam polecić. Ja ogólnie lubię cienie, jakość cieni z Paese, więc jest ok. No i te dwa kolorki przepiękne. Później to jeszcze pierwszy raz używałam, no tą bazę, no to też na razie bardzo mi się podoba, bo faktycznie daje efekt takiego nawilżenia, rozświetlenia i przez to, że jest taka klejąca, no to podkład lepiej się do niej przykleja. Sam podkład też wygląda w tym momencie dobrze na skórze, no to to, co mówiłam Wam z tą widocznością porów, praktycznie są niewidoczne. Skóra nie jest przesuszona, ale jest matowa, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało po całym dniu. Nie wiem, czy będę się jeszcze w tym filmie odzywała z tym update'em, bo bardziej to nie jest test, tylko przedstawienie tych kosmetyków i makijaż, więc może Wam napiszę w opisie albo w przypiętym komentarzu, jak ten makijaż się utrzymał. No i to chyba wszystko to, co robimy. Jeszcze włosy możemy zrobić, co? Bo ja właśnie chciałam wiedzieć, co ja chciałam. Ja Wam pokażę, co ja chciałam zrobić. Ja chciałam właśnie też zostać w kitce, ale myślałam, żeby właśnie tutaj oddzielić sobie troszeczkę włosów. I teraz dzielę na trzy części. No i robię sobie warkocz dosyć ciasny, więc pewnie zajmie mi to 20 lat, patrząc na długość moich włosów. Ale w ogóle zabawne jest to, że na samym początku, jak myślałam o tym filmie, to myślałam, że zrobię taki właśnie brązowy glam z rozpuszczonymi falami i tak dalej. No i co skończyło się na fioletowo-brzoskwiniowym makijażu i warkoczyku z boku przy kitce. Bardzo jest to jesienne, świąteczne i w ogóle. Ale naprawdę dzisiaj miałam taką ochotę właśnie na taki makijaż, więc jestem szczęśliwa, że właśnie w to poszłam. Dobra, i teraz biorę taką małą silikonową gumeczkę i związuję go. Nie, jak widzicie, nie robię go do samego końca, dlatego że to i tak będzie w kitce, więc ten jeden warkoczyk nie powinien się tak rzucać w oczy. Okej, dobra. No i teraz biorę po prostu włosy do tyłu i teraz właśnie wyciągam wszystkie takie włoski, które zawsze sobie wyciągam, żeby po prostu ładnie to wyglądało przy twarzy. I tutaj te włosy zostawię, tylko żeby ładniej one jeszcze wyglądały. Użyję sobie olejku do włosów. Ok, i tak wygląda właśnie ta fryzura z boku. Bardzo prosta, ale przynajmniej coś więcej się tutaj dzieje. Możecie też na przykład zrobić sobie z dwóch stron. Tak też kiedyś miałam i to też wyglądało super. No ale dzisiaj robię tylko z jednym warkoczykiem. Mam nadzieję, że taka moja mini metamorfoza Wam się podobała. Ja bawiłam się super, <laughs> więc jestem zadowolona. Dajcie znać, czy któryś z tych kosmetyków używaliście już. Jeżeli tak, to co o nich myślicie? No i jak widzicie, spokojnie da się uzyskać efekt full glam kosmetykami z drogerii, więc mam nadzieję, że Wam się to podoba. A jeszcze raz bardzo dziękuję Eveline za możliwość współpracy przy tym filmie. No i już kończę. Dziękuję bardzo, do zobaczenia. Pa!